No hej, jesteśmy w 12. odcinku Alimenciarza. Cofnęliśmy o dzień wcześniej ze względu na to, że przy ostatnim pożarze mi się gra wyłączyła, przez co nie dogrywałam i cały ostatni dzień się nie zapisał, bo nie zdążyłam jeszcze zapisać przed tym, jak się gra wyłączyła. Więc jesteśmy jeden dzień do tyłu. Dave ma nadal niezaliczone to zadanie, żeby ćwiczyć przez 4 godziny, ale myślę, że dzisiaj później się to zaliczy, tylko najpierw, co ty naprawiłeś ten prysznic? O nie, prysznic się zepsuł. O, naprawił się. Ty masz już coś do sprzedania? Masz coś do sprzedania, no to może potem po drodze do czego? Na siłownię sobie pójdziesz? Albo może nie pójdziesz na siłownię, tylko sobie pobiegasz. Co ty na to? Pobiegnij może tutaj truchtem, żebyś ty autem tutaj nie przyjechał. O, Nina, cześć! O nie, Dave, śmierdzisz. O, spełniło mu się chyba, żeby pójść. Co to chodzi? Żółwik chodzi. Żółw karłowaty. No to potem, jak nie zapomnę, to go zbierzesz. Sprzedasz go oczywiście. O, już mu się zaliczyło punkt osobistości 250. Super, chcę teraz zdobyć poziom gwiazdorstwa. I się cieszę z tego powodu. Może kup kupon na loterię i sprzedaj wszystkie owoce i warzywa za 377. Wiluś, zaprzyjaźnij się z tą osobą. Dobra. Można się z kimś zaprzyjaźnić, skoro ty chcesz mieć punkty osobistości, tylko powiedzcie mi, czy ty go znasz w ogóle. Bo jeśli ty go nie znasz, to jest bez sensu, żebyś ty miał to zadanie z nim. Pewnie będzie gdzieś... O, tutaj jest. Kluczowe kontakty, zostaw, chodź tutaj. A to jakiś dziad jest stary. Ja nie wiem, czy chcę z dziadami starymi. No dobra, no to pogadamy chociaż. Chwilę. Mam nadzieję, że to szybko pójdzie. O, już mają jakąś relację na wstępie. Jest zarejestrowany jako bezrobotny. Dobra, no poznawaj go już szybko i nie masz co z nim gadać. Nie trać czasu na niego, musisz iść do domu, umyć się, zająć się zarabianiem pieniędzy. Oj, ma poziom 6 charyzmy. O, już mu się zaliczyło. Dobra, super, to już z nim nie gadaj. Nie masz po co. Dina tu w ogóle przyszła. Dlaczego ty jedziesz taksówką, Dave? Przecież masz ładne auto pod domem zaparkowane. Co to za poczta przyszła? Rachunki 240, zostaw. Najpierw je zapłać, potem wejdziesz do domu. Wejdziesz pod prysznic, do toalety i się ogarniesz, może coś zjesz. O, wygrał 50 simoleonów. No dobrze, zawsze to jakieś pieniądze. No i jak ładnie gra. A w ogóle to zrób sobie jakieś aplikacje na blogu, bo tak mało zwracasz na niego uwagę ostatnio. To bardzo niedobrze. I w sumie to mógłbyś popisać książkę. O, ty nie piszesz na razie żadnej książki. A która książka jest teraz najcenniejsza?
Pokaż mi. Sport, znowu sport. Nie pamiętam, która <laughs> książka była następna, bo nazywaliśmy je jego kochankami. Może tak się jakoś dowiemy, chociaż Julka jest, Bani, Luiza i Dar Życia. Może zobaczymy drzewem genealogicznym. Tu jest znowu Shore. Odessa Cross. Chyba nie pisał książki pod tytułem Odessa Cross. Nie widziałam tutaj przynajmniej takiej. Pisz, Dave, książkę pod tytułem Odessa Cross. A w ogóle to kto jest teraz twoją dziewczyną? Pokaż mi. Ty masz w ogóle jakąś dziewczynę? Nie masz chyba. A czy ty z Diną byłeś w związku? Bo by się przydało w sumie. Kto tam chodzi? Fern Anan. A nie chcę cię poznawać na razie. W sumie to mógłbyś zadzwonić do tej Diny, albo jest północ, no to może wyślij jej SMS-a od sekretnego wielbiciela, żeby o tobie nie zapomniała. Może spróbujemy w sumie, żeby ona była twoją dziewczyną, jutro się ją zaprosi, albo się po prostu spotka z nią. O nie, czy rośliny zostały uśpione? Ale jak to? Wiosna jest, jeden dzień do lata. No dobra, dzisiaj się roślinami nie trzeba <laughs> zajmować najwyżej. Dziwne. Takie talerze tu zostawiłeś, weź to posprzątaj potem. Nie rób syfu, bo potem będziesz narzekał, że ci śmierdzi. O, 301 dostaliśmy na bloga. Co to w ogóle tutaj leży? To jest czosnek. A co to tu robi? No dobra, zostało chyba po ostatnim śmieciowym incydencie. Nie wiem, czy mamy czosnek w ogródku, ale to sobie go posadzi. Lepiej mieć niż nie mieć. Wychodzę z takiego założenia. O, Bambi tu jest! Bambina jeleń! A, skacz sobie. Uuu, Dave dostał prezent. Krowokwiata ususzonego dostał. Pokaż go, za 50. Co taki tani? No dobra, w sumie sam szkielet. I w ogóle to idź malować obrazek. Każde pieniądze się przydadzą, wiesz o tym, Dave, przecież. O, i zaraz punkt nabije, super. A trzeci dopiero poziom malowania zdobył. Dave jest ojcem bliźniąt. Dina właśnie urodziła dzieci o imieniu Wilson i Carrie, czyli chłopiec i dziewczynka, z tego co rozumiem. Słodko. Oj, skończył obraz o wartości 23. No to sprzedaj go od razu. Właśnie myślałam o Dinie, żeby się z nią spotkać. A to w sumie jak mamy nowe dzieci, to może ją odwiedzisz. Myślałam, żeby się z nią nie spotkać gdzieś. Na mieście bardziej. O, poprawia umiejętności gitary, dobra. W jakimś seminarium może musi wziąć udział. A do kiedy to jest? 15, 17. W sumie teraz powinien... A nie, bo dzisiaj jest sobota, a to w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, czyli w tygodniu. No to w poniedziałek pójdziemy, o ile nie zapomnę. Weź romantyczno, od razu pochwal jej wygląd. Coś, nie wiem, flirtuj z nią. Zrób po prostu tak, Dave, żeby ona stała się twoją dziewczyną. O nie, dziecko tam płacze gdzieś. Które to dziecko płacze? Głodne jest. Lori, jakie ma kucyki fajne, koczki dwa małe.
O, i kolejnych bliźniąt się doczekał Dave. Joanna i Amelia, jak dziwnie Joanna zapisana. Czyli dwie dziewczynki teraz. Super. Aż się boję tych alimentów w niedzielę. Dave, musisz się wyrobić. Możesz zaproponować stały związek? Możesz. W ogóle to jest <laughs> ze znaczkiem, że nie lubi dzieci. Może dlatego, że ona ma tutaj w domu dzieci, ale ty nie będziesz się przecież z nią wiązał na stałe przecież. W ogóle chcesz już blogować o nowej miłości, blogu i Nina tu przyszła. To weź jej, może nieromantyczne. Pochwal dom po prostu. A w sumie ona schowała się do łazienki, no to skoro jesteście w łazience, z dala od wszystkich, no to idź romantyczne, daj kwiaty. No dobra, daj jej cenny róż. A nie, wyszła sobie. A ty w ogóle znowu chciałeś coś blogować o nowej przyjaźni? No dobrze, jak chcesz. Dobra, jesteś z Diną, z chłopakiem, dziewczyną i tak dalej, no to możesz wracać, myślę. Albo poczekaj, nie wracaj. Pokaż mi pomocniku kolekcjonera. Wszystkie kamienie i minerały, co są w pobliżu. Nie ma tego za dużo. Ale tutaj mógłbyś się przejść. Rundkę wieczorną sobie zrobić podczas zachodzącego słońca. Romantyczne zbieranie kamieni sam ze sobą. Aha, i w ogóle <laughs> ostatnio nie dokończyłam mojej myśli. Dopiero w montowaniu się <laughs> kapnęłam, że chciałabym, żeby może Dave'owi kupić albo tam adoptować kota lub psa, ale z drugiej strony z kotem łatwiej jest się obsługiwać, że tak powiem, jeśli chodzi o polowanie, bo z psem to trzeba go tam uczyć i w ogóle, a z drugiej strony bardziej mi do Dave'a pasuje pies. O, znalazł kamień księżycowy warty 736 simoleonów. Tak więc nie wiem, bo chciałabym, żeby te koty czy tam psy, te po prostu zwierzaki polowały razem z nim, żeby pomagały w budżecie domowym. Tylko nie mogę się zdecydować, albo kot, albo pies, bo na oba nas na pewno nie mamy miejsca. A na pewno nie chcę wysyłać któregoś, żeby spał na dworze. On chce znowu barabara z Diną. No jak to? I co, że niby kolejne dzieci do kolekcji? No trochę zebrał tych kamieni, więc się je sprzeda od razu. Ło, dwa kamienie za 1400. No dobra, to chyba już się nie martwię o alimenty w niedzielę. A to już jest w ogóle niedziela. Ja myślałam, że jest piątek dopiero. Okej, trochę to jest szok dla mnie, że tak szybko to zleciało. W sumie nie jesteś aż taki zmęczony. Chociaż, no dobra, jest pierwsza. Myślałam, czy byś sobie książki nie popisał. <laughs> Ale idź spać lepiej. Jest lato, a tutaj za oknem rośliny w ogóle uśpione. Świetnie. Cieszy mnie w ogóle, że tym razem ogień nie wybuchł w nocy. Bo myślałam już, że to jest jakoś zaprogramowane w tym samym dniu, żeby coś się stało, ale najwyraźniej <laughs> nic się takiego nie stało.
Bardzo dobrze. O, i rośliny się obudziły. Kolejna poczta przyszła. Aha, to kolejny list miłosny od Cori jakiejś. Nie znamy cię, Cori. Ale w sumie warto by było ją poznać, tak wam powiem. Gdzie ona tutaj jest? A tu jest. Ale zaraz, czy to nie była paparazzi przypadkiem? Coś mi się tak wydaje. Nie wiem, czy ona mieszka gdzieś w mieście. A z paparazzi nie chciałabym mieć raczej nic wspólnego. Ale Mia Rao na przykład tutaj jest. Weź z nią pogadaj i możesz ją zaprosić. Oczywiście jak zajmiesz się ogrodem. Honoraria za książki przyszły. 300 simoleonów. 305. A wiesz co w sumie, Dave? A gdybyś użyźnił ogród najlepszymi nawozami? Może by to coś pomogło i następne owoce czy tam warzywa byłyby w lepszym stanie. I byś je sprzedał za więcej. Spróbujemy. 8. poziom ogrodnictwa zdobył. Wow, Dave. Jestem z ciebie taka dumna. Nauczyć się wędkowania. O, wędkowanie to takie średnie. Nie chce mi się tego robić. Cały dzień się zajmuję ogrodem, a do tej trzeba koleżanki Mii dzwonić. Zaczął śmierdzieć w ogóle. Nie dziwię mu się w sumie. A stać cię już w ogóle na tą nagrodę z super ogrodnikiem, czy tam szybkim ogrodnikiem? Bo to by było... O, jest super ogrodnik! O, już dawno go stać! Dobra, kup to. O nie, Mia nie może gadać dopiero za 6 godzin? Gdzie ona pracuje? Co ona robi? A ktoś inny? Czy znasz ty kogoś, z kim jeszcze nie masz dzieci? Jasmine Nun, o proszę bardzo. Pogadaj z nią, zaproś. Chociaż w sumie on jest 22. Może po prostu zaproś ją, spróbuj, może jeszcze się nie obrazi na ciebie. O, przyjdzie za chwilę, super. Posprzątaj tutaj jeszcze, żeby wstydu nie było. Wszyscy się starzeją, a ty za 5 dni będzie dorosły, Dave. O kurde. I co, przyjdzie ta Jasmine? O, przyszła. Chodź, powitaj ją, bezuwodzicielskie powitanie, no a jakże, poznaj, no zostaw ją, uwodzicielsko ją powituj. Czy tam powitaj. <laughs> Jak mruczy do niej. Ona w ogóle jakiś dywan założyła na siebie, weź z nią poflirtuj. Od razu pochwal osobowość. I wiesz co? A idźcie pod prysznic, już nie chce mi się wam relacji nabijać. Starajcie się o dziecko i w ogóle jest już poniedziałek, a ja nie zapłaciłam tych alimentów. No dobra, <laughs> trzeba to zrobić. Co tu się rozdzieliło jakoś dziwnie. Czyli 3600, tak? Dobra, to trzeba go na szczęście mu stać. Połowa pieniędzy mu <laughs> zejdzie, fundusz rodziny i 3600 w plecy jesteśmy w tym momencie. No ładne alimenty płacimy już. Zaprosić Simkę Jasmine, przecież co ona tutaj robi? Dopiero co to zrobiłeś? Typie. Gościu, o, chcę, żeby była jego sympatią, dobra.
Tylko nie teraz, bo z Diną trzeba osobiście zerwać, żeby się do pragnienia życiowego naliczyło. Ej, no co? Aha, bo to musisz ją zaprosić. Zaproś ją do środka. No tak, nie możesz powiedzieć, że chodź tutaj do mnie. Niegrzeczny gość. No daj spokój, sam ją zaprosiłeś. Udało się! Dobra, jest 2 w nocy. Zostaw ją, idź spać. I do baru sobie poszła. No ładnie. Nic, w lodówce nie ma do jedzenia, no to podaj coś. Wytrwaliśmy rok w naszym wyzwaniu. Jest znowu lato, a w lato zaczynaliśmy. Ciekawe, czy kolejny rok wyciągniemy. Rachunki przyszły, na szczęście nie jakieś wysokie. O, dywan dostał Dave. Tylko za bycie osobistością. Sprzedamy go. Po co mi dywan za 400? Zdobędziesz teraz punkt gotowania? Nie, nie zdobędziesz. Za mało jeszcze ci. A weź w ogóle też zajmij się ogrodem. Pierwszy raz z twoją nową nagrodą. Jakość dobra jest tych wszystkich. Oj, tutaj jest jedna świetna jakość. Bardzo ładnie, tylko gdzie ty poszedłeś? Odłóż resztki najpierw. A w ogóle to najpierw byś zjadła, nie się głupotami zajmujesz. 9. poziom ogrodnictwa. Jak mu to szybko idzie. Dobra, już jest brudny i chce mu się do łazienki. Nie skończył tego robić, ale zaraz skończy. No cały dzień mu schodzi z tym ogrodem. Niesamowite. Ale za to już ma trochę do rzeczy do sprzedania, no to może się przejdziemy do sklepu i sprzedamy to wszystko. Za 491 mówiłam, że będą lepszej jakości te rzeczy. I może za chwilę pójdziemy sobie do parku, jak wrócimy ze sklepu, o ile będzie jeszcze otwarty. Dave, śpiesz się. Będzie już zamknięty, bo o 21 się park zamyka, w sensie ten festiwal. No dobra, no to może kogoś po drodze złapiemy, tak myślę. Może kogoś poznamy. O, chodzi tu ktoś nawet. Agnes jakaś tam, przywitaj się z nią. O, 500 zdobył nawet. Jeszcze tutaj mamy coś do sprzedania, bo to z jakiegoś powodu nie wchodzi. O, w ogóle tutaj Koral chodzi. Uwodzicielskie powitanie. I zdobył w ogóle poziom kolejny i zapłacił jakieś swoje te podatki kolejne. Zdobył kolejny poziom ogrodnictwa, w sensie kariery ogrodniczej swojej. Uuu, tak Koral ci się podoba. Pogadaj z nią jeszcze, oboje macie bluzki w paski. Co ona w ogóle za buty do tego stroju założyła? Co, ona nie chce z tobą flirtować? No ale ja pierwszy raz chyba to zaznaczyłam dopiero. Pochwal jej wygląd. No to nie wiem, poznaj ją. Ona nie znosi sztuki. Jak to? Przeprowadź znakomity masaż. O, już się nowe odblokowywują. Już jest niezwykle romantyczny, a puszczenie oka ci się spodoba, Koral? Mam nadzieję, że tak. No kto by nie chciał zobaczyć Dave'a puszczającego oczko do siebie. O nie! Nina, Dina, dlaczego ty tutaj jesteś? Dlaczego wy tu jesteście? O, to skoro Dina już tutaj <laughs> jest, no to weź z nią zerwij. No i Dina została zerwana. Teraz przydałoby się zadzwonić. O Jezu, już jest północ zaraz. Dobra, wracaj do domu.
Jutro może, jak nie zapomnę, to się poprosi tą, jak ona miała? Jasmine o bycie stałą sympatią. Jak ktoś tam umiera, bardzo dobrze, będzie miejsce... Co tu te konie robią? Czy one śpią? Mi pod drzwiami praktycznie? Weź coś jeszcze zjedz przed spaniem i idź spać. No a ja w tym momencie będę kończyła ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym. Pa, pa!